Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z ZFS 22 na mapce Kolonia Młody na gospodarstwie. Co w dzisiejszym odcinku? A w dzisiejszym odcinku pokosimy trochę trawy, pozgrabiamy ją, zbelujemy ją i ja nie będę musiał wypożyczyć sobie, żeby owinąć ją. Więc my tutaj trochę takie porobimy sobie takiej pracy, bo owijarki oczywiście nie zdążyłem znaleźć, bo aczkolwiek nie mam czasu, żeby sobie usiąść i poszukać. Więc musimy się pomęczyć tym, co mamy, trochę pokoszę, później trochę pójdę, potem później pójdzie się poprzegrabiać, zgrabić to, bo to idzie wszystko, grabiarki też nie mam. Dobry jestem. Dobra, tam jak coś, to się wypożyczymy coś na szybko i tyle tam. Nie miałem kiedy sobie na spokojnie znaleźć czasu, żeby poszukać sobie sprzętów do tego. Ale nieraz tak jest. Nieraz tak jest, że musi tak być i inaczej nie będzie. Co tam u was słychać ciekawego? A bo u mnie tam nic ciekawego się nie dzieje, tam nie mam czasu tylko nagrywać, nie mam czasu tylko cokolwiek zrobić, są ważniejsze rzeczy. No i tak cały czas, i tak w kółko, i tak w kółko, i tak w kółko. Człowiek tam cały czas coś robi, tydzień za tygodniem leci. Raptem zostało 2 miesiące do urodzin moich. Człowiek już będzie starszy wtedy na papierze. Nie no to jest, nie no masakra normalnie, mówię wam, to jest masakra. Masakra. A no cóż poradzimy. A u was co tam ciekawego? Wszystko w porządku? Żyjecie, nie żyjecie, umieracie już, czy co tamkolwiek robicie? Ja chyba żyjecie wszyscy. Kosimy tutaj, bo trzeba kiszoneczki trochę zrobić, to może ruszymy też z TMR-em. Jak się coś małego kupię. No. To za coś, coś za coś, coś się może kupi małego. Zobaczymy. Trochę teraz <clears throat> też zmieniłem ustawienie biurka, bo trochę musiałem miejsca uzyskać, więc tak trochę dziwnie jest teraz mi patrzeć, bo monitor mam teraz po prawej stronie, a nie po lewej. Więc tak trochę mi dziwnie teraz jest patrzeć na tą lewą, na tą prawą stronę niż przedtem na lewą, ale aczkolwiek wszystko się widzę, że nagrywa, wszystko jest elegancko. No przydałoby się wam kiedy live'ik jakiego zrobić na tygodniu, ale nie wiem, czy ja będę miał czas, teraz będę chciał się ogarnąć trochę. Poogarniać trochę sprawy. Bo muszę trochę w garażu posiedzieć i dokończyć ten swój projekt, bo będę musiał niedługo ruszyć. Nie wiem, ja już chyba dłużej zboża nie będę trzymał tam. Chyba ja będę sprzedawał po prostu to zboże, nie będę długo trzymał, no bo to też nie ma większego sensu. A to muszę mieć tutaj tak wolne z pracy wziąć, żeby to od razu jednego dnia wywieźć jedno rodzaj zboża.
Bo na razie nie wiem, ja na razie jeszcze się zastanawiam, bo miałem świnki sobie kupić, ale aczkolwiek nie wiem. Nie wiem, nie wiem i nie wiem. Nie wiem, czy dostanę prosiaczki, żeby mogły sobie biegać, bo tak to na mięso, bo tak to już normalnie mi to mięso ze sklepu to już jest kurwa dramat. Jak to mięso własnej produkcji, to własnej produkcji, to jest co innego. No nie wiem, właśnie tak się zastanawiam, no. No część zboża mogę sprzedać, bo to co i tak to co mam, to co mi zostanie, to i tak w razie co, jakbym ze 3 sztuki sobie przytrzymał świniaczki, to i tak by na to bym miał, tak? To i tak by było na tym. Tak jak dla świń by był towar, to i tak by był towar, bo tego towaru trochę, tak jak mówię, mam na stanie, więc na 3 sztuki jakbym sobie przytrzymał do następnych żniw. Idealnie by było. A nie wiem, ja się zastanawiam, na razie nie wiem. Nie wiem co zrobić, ale aczkolwiek na pewno część zboża będę sprzedawał. Nawet ostatnio w tamtym tygodniu do mnie ze skupu dzwonili, się pytają. No mówię, to już chyba już brakuje zboża. Mówię, nie wiem, w tym tygodniu pogody nie było, żeby wywieźć deszcz, cały czas błoto się zrobiło, to zima się skończyła chwilowo. Czy wróci, to już chyba nie wróci zima moim zdaniem. Chyba, może jeszcze coś tam śniegu spadnie, ale to już luty jest, najzimniejszy miesiąc powinien być, on nie będzie tak do końca najzimniejszy widać, więc no. Więc no. No nic, coś z tym fartem się nie zrobi. Więc, no dobra, my to tam parę minut pokosimy, zaraz pojedziemy tam, będę musiał sobie wypożyczyć zgrabiarkę jakąś. A to cięcie zrobię i później połączę filmik po prostu tak, żeby nie było. Żeby nie było tam, co ja wypożyczam, za ile, co i jak, więc takie wypożyczę, pojedziemy pozgrabiać. Taki krótki odcinek chcę wam nagrać na weekend, bo jak już widzicie, że już późna godzina jest, zaraz będę do obiadu siadał i do roboty, więc to tak na szybko nagram, zmontuję. Miało chyba być co innego w tym odcinku, ale aczkolwiek nie pamiętam, czy to... Ale chyba tak, to miało być coś związane z tym, to jeszcze prasowanie weźmiemy tam na tamtej łące. Ja tu sobie w wolnej chwili, poza odcinkiem, do następnego odcinka przygotuję tutaj, pokoszę tą trawę do końca, bo pracownika bym puścił, ale pracownik to będzie głupie, ja już powiedziałem, więcej pracowników nie puszczam, bo pracownicy się nadają. Dobra.
Robię cięcie, widzimy się za chwilę. Dobra, już wracamy. Wracamy po krótkim cięciu. Aczkolwiek jeszcze miałem, widzę, że mam tutaj przygotowaną tą soję na sprzedaż. To jeszcze soję sprzedamy przy okazji. Gdzie miałem jechać soją? Nie pamiętam, gdzie miałem jechać soją. Zaraz zobaczymy przy okazji. Jeszcze wpadnie nam sprzedaż soi. Ale gdzie? Bo jeszcze tej soi trochę nie tutaj. Gdzie ta soja? Osada to jest tam. Dobra, pojedziemy tutaj, bo mi się nie chce tam na zdziebko zamawiać tego. A, już odpaliłem go. Na zdziebko nie chce mi się po prostu już zamawiać pociągu. Tam tutaj sprzedamy, mamy bliżej. O, ale ścinki, dobra, jedzie, nic nie jedzie na pewno. Do przyczepy dodałem sobie burty i zwiększyłem pojemność przyczepy. Doszły mi większe burty i od razu mam większą pojemność. Nawet nie wiedziałem, że taką opcję mam przez przypadek. Ona chyba po aktualizacji doszła, bo ta przyczepa była aktualizowana. Więc po tej aktualizacji było po prostu dodana ta wersja. Tak, tak, bo pamiętam, była aktualizacja nawet dwa razy. Bo przedtem nie miała tam ta wersja, że można było burty dołożyć. Więc mówię, o teraz patrz, są burty. To są burty, jeszcze większe można dołożyć, więc chyba raczej ta przyczepa z nami dłużej pobędzie. Jak się dają wykorzystać na maksa, to i wykorzystamy na maksa. Dobra, sprzedajemy tą soję. Trochę tych pieniążków będzie. Bo to sporo będzie. Zajebiście. Zajebiście na soi teraz wyszłem. Ja cię pierniczę, no. Wam powiem. Bo na pociągi bym zawiózł, wiadomo, bym miał więcej. Ale no ja się nie będę z pociągami teraz bawił, jechał taki kawał. I tak tamtędy będę przejeżdżał. Bo muszę jechać odebrać ze sklepu wypożyczone narzędzia tutaj do naszych, do zgrabiarki. I ten. I owijarkę oczywiście od razu. No a resztę tej soi to sobie sprzedam poza odcinkiem, żebym nie zapomniał o niej. Obym nie zapomniał. Albo i od razu pojadę, bo jak widzę, że zapomniałem już w ogóle cokolwiek. Dobra. Kurna. O Jezu. Nie wjadę. Dobra, od razu mówię, że nie wjadę. Nie będę czasu marnował. Czepiła się, odczepiła. Nie będę czasu marnował.
Nie będę czasu marnował, za czym ja cokolwiek zrobię. Za czym ja to cofnę, to trochę zejdzie. Tak sorry, że tak trochę niefajnie, ale no musi to przeżyć. I to resztę soi tak samo zawieziemy. I będzie już sprzedana soja, cała podsumowanie. Więc zarąbiście tam. Nie wiem, czy nie aktualizacja karty graficznej miałem, że teraz tak mi tak ścina, ale dobra, tam mimo to tam. Albo i tak to podzielę na drugą, później tam owijarkę, będziemy tam coś jeszcze później wymyślę, bo ja nie wyrobię się dzisiaj, żeby nagrać dłuższego odcinka, już mamy w pół domu, muszę jeszcze ogarnąć trochę w domu. Więc tam jeszcze tam pozgrabiamy, zacznę prasować, owijanie najwyżej przełożymy na następny odcinek. No i zwożenie bel może zrobimy wtedy. Zobaczę, musicie mi wybaczyć. A chciałem naprawdę z wami podzielić się tutaj, zobaczyć się z wami, tak mogę wyrazić, co tam u was i tak dalej. Dziękuję oczywiście za sub... Oj, patrz, tak no kurna, za tyle soi, a w tym sezonie soi nie będę miał. No nie, chyba odpuściłem sobie w tym sezonie soi. Ojej, jej, ale wyjechałem. Dobra, to mamy to ogarnięte. No i ładne pieniążki macie na odcinku, że coś sprzedawałem, żeby nie było, że nic nie sprzedaję na odcinku. Tak to zawsze sobie parę groszy mi wpadło, no kurwa, no to mogę na inwestycje, na ciągnik zbieramy teraz większy. Jeszcze trochę tam po zaworze chyba obornika będę musiał wywieźć. Czy już wywoziłem? Chyba wywoziłem. Ale tam zaraz zobaczymy. Tak, wywoziłem trochę. Nie, nie wywoziłem teraz ostatnio, więc... Dobra, tutaj zaparkujemy. Dobra, jedziemy tędy na sklep. Odebrać tutaj ten towar. Taki wiem, chaotyczny ten odcinek trochę. Ja w ogóle co innego miałem przygotowane, a co innego zacząłem robić, więc no musicie wybaczyć. Musicie mi wybaczyć, naprawdę. No tutaj nie zaorane, bo miałem to zaorać też. No nie mam czasu teraz, żeby usiąść i... Naprawdę, jak teraz już siedzę, ogarniam tego save'a, to już naprawdę schodzi dużo, długo. Więc no, powiem wam, że coraz więcej ziemi będzie. No to już 40 chyba któryś, czy 30 odcinek, już nie pamiętam. Ale dobra, mimo to tam nie będę teraz zastanawiał się, który to odcinek jest. Ale powiem wam, że no normalnie mówię. No, szybko ten czas leci, wszystko leci szybko.
No ale cóż się poradźmy. I nadal nie wiem, co dalej z tym moim kanałem. Nie wiem. Na tą chwilę nadal nie wiem. Nie mam żadnego pojęcia. Dobra, tutaj mamy wypożyczoną, bo ja nie wiem, czy chciałem coś kupić, czy nie chciałem. Coś chyba chciałem większego od razu kupować, nie bawić się w takie małe, ale mówię, na odcinek wypożyczyłem to i to, bo mówię, no zgapiłem się trochę, bo miałem chyba sprzedać sobie, później kupić coś. Dobra, nieważne już tam. Bo zapomniałem, co chciałem. Jak to właśnie co tydzień nagrywasz i później zapominasz, co chciałeś zrobić, no. No niestety, no nic się na to nie poradzi. Ale dobra, na razie to wypożyczyliśmy tam. Lepsza ta zgrabiarka niż tamta, co była. No tak, bo ja tamtą zapomniałem w ogóle, że tamtą sprzedałem. I dlatego takie cyrki wyszły. No. Tutaj tą łąkę muszę już przeorać. Zaorać, bo tu już na rzepak będę siał. Bo tu chyba miał być rzepak po trawie, mi się tak zdaje, no. Tak kombinowałem. No a jeszcze mam tam drzewa do wycinania, więc... To wtedy wam mówiłem, co my kupiłem tamto pole przecież, tak? Dobra, no i jedziemy. Ładnie sobie pozgrabiam. Bo ja chciałem już od razu zgrabiarkę kupić sobie z dwóch stron, żeby zgarniało mi. Nie tak właśnie takie pojedyncze, ale na tą chwilę mogę wypożyczyć taką. Sobie przejadę dookoła, pozgrabiam to ładnie. Bo chciałem już normalnie tą dwugwiazdkową taką. Tak żeby wiecie. Już nie pierniczyć się z tym. Przejechać więcej, zrobić mniejsze pokosy, a nie bawić się cały czas, bawić się takimi małymi. A, bo tam miałem na tamtym zaorać i łąkę zasiać na chwilowo, no. I tam chyba tak zrobimy, łąkę zasiejemy. Tam gdzieś przejeżdżaliśmy. No tak, bo w tym roku chyba soi nie mam. Z tego co widzę, to raczej nie mam soi. Miały nie być chyba soi, miałem sobie odpuścić, bo nie miałem gdzie posiać. Tak sobie zaplanowałem pole, że nie wiem gdzie mam, co miałem siać. W następnym roku zasieję więcej soi, bo widzę, że dochody zarąbiste soi są, ale to trzeba więcej hektarów. No jeszcze ziemniaków mam spore pole, no. Więc ja muszę w ogóle zobaczyć, co ja tam na ziemniakach mam azot w ogóle, ale to już poza odcinkiem. Jak będę miał czas przed następnym odcinkiem, a w następnym odcinku już będziemy się widzieć. Raczej już nie będę tam chyba... No nie wiem, jak to zrobić. Czy jeszcze jeden odcinek zrobić z czerwca? Owijanie zrobić? No. Bo to już mamy i tak już 15 minuta będzie praktycznie. Chyba tak będzie trzeba zrobić. Tak mi się zdaje. No. A, nie to miałem tam machnąć. Tak miało chyba być. Tak mi się coś zdaje, moi drodzy.
Dobra, tutaj przewijemy, o, większy od razu pokos. No i fajnie, tutaj już mamy jeden zrobiony, teraz będziemy drugi jechać. No właśnie, no właśnie, no. Mam kilka pomysłów, dobrze na odcinku może zapamiętam. Raczej nie zapamiętam, no to trudno się mówi. Ale dobra, tam mimo to tam przypomni mi się na pewno. Więc tutaj tak, no tak, tutaj idzie pod rzepak ta trawa. Będzie kasowana i rzepak będzie po tej trawie. No tutaj tak już długi czas jest ta łąka. Trzeba łąki gdzie indziej robić, więc tutaj będzie od razu orka zrobiona. Żeby już na czerwiec było przygotowane. Na czerwiec, na lipiec. Tutaj jeszcze przejedziemy chyba z gnojowicą. No chyba z gnojowicą tutaj przejedziemy jeszcze trochę i ogarniemy tu gnojowicę przed orką. Więc tutaj, czy odcinek jeszcze zrobię jeden? Prawdopodobnie będę chciał zrobić odcinek, bo tam gdzie teraz rzepak rośnie, tam później ma być w lato, to jak po rzepak skończymy, to tam właśnie dodatkową pracę, bo tam będę chciał zacząć też na pewno jakieś budowy w przyszłości. To tam raczej będzie trzeba wyczyścić, trochę z tego drzewa też zarobimy. Biznes to biznes. Trzeba rozwijać ziemię tam. Tam i tak takie małe pole jest, więc no to tam. Tam pamiętam, że przedtem tam się budowałem, to w poprzedniej serii. A co to było w poprzedniej serii? To nie pamiętam, co to było. Ucieczka z miasta było? Chyba coś takiego na wieś tutaj na kolonii nagrywane? Chyba tak było. Ale dobra tam. Wybudowałem gdzie indziej tę gospodarkę. Tu raczej jest no tak mało terenu, a będę chciał budynki w przyszłości pozmieniać. No bo jak będzie trzeba jakąś przebudowę robić, żeby wam się też nie znudziło to gospodarstwo, więc no będzie trzeba po prostu coś innego wybudować. No i tak zrobimy najwyżej jeszcze trzeci odcinek na tutaj z tego czerwca nagram. Belowanie, owijanie i tyle. Bo już dzisiaj nie zdążę, już jest naprawdę późno. Więc no będę musiał już zaraz skończyć. I iść jeszcze tam naczynia poogarniać, bo mam do naczynia jeszcze do ogarnięcia, więc nie zdążyłem jeszcze ogarnąć, więc no to dobra, tutaj już ostatnim przejazdem praktycznie żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku z FSA 22 na mapce Kolonia. Pozdrawiam wszystkich moich kochanych subskrybentów. Ba.